Przy ostatnim projekcie Hexatrona 1 troszkę mnie tutaj ograniczały przewody, które wychodziły z sterownika silnika prosto na potencjometry i włączniki. Były one w takim tutaj krótkim oplocie, niezbyt długie, troszkę mnie ograniczały i wymuszały na mnie, że tak powiem, tutaj to, jak mają te przewody iść w gramofonie, jak ma być zaprojektowany cała górna część gramofonu. Dlatego tym razem przy drugim projekcie stwierdziłem, że wymienię te przewody, zachowując jak najbardziej oryginalną kolorystykę tych przewodów w paski. Oczywiście takich przewodów w paski już nie dostaniemy, albo przynajmniej ja nie znalazłem nigdzie. Natomiast dosyć mocno możemy się tutaj dopasować do tej kolorystyki, która tutaj w oryginalnych przewodach była zachowana. I takie przewody sobie załatwiłem i teraz jestem w trakcie właśnie wymiany tych przewodów. Długość tych przewodów na razie będzie tutaj taka no, na tyle długa, żeby mnie to teraz nie ograniczało, a w późniejszym czasie, jak będę już je montował do gramofonu, będę mógł sobie je dostosować do takiej długości, jak będę potrzebował. Było trzeba przy tym wszystkim dość mocno rozebrać silnik. Całe tutaj sterowanie jest rozbebeszone, także mam nadzieję, że to się wszystko tutaj uda poskładać do kupy. Silnik już jest w trakcie, jest już po wymianie najistotniejszych elementów, czyli te kondensatory tantalowe, które tutaj mamy, elektrolityczne też powymieniane, no więc mam nadzieję, że uda się to tutaj elektronicznie dograć. Została tu jeszcze oczywiście łożysko do sprawdzenia i generalnie takich kilka jeszcze tutaj elementów. No i później przejdziemy sobie do zasilania całego tego silnika. Także tak to na tą chwilę wygląda, bałagan jest, ale spokojnie jest to wszystko do ogarnięcia.